Witamy na konferencji przed meczem Motor Lublin Znicz Pruszków, który już w najbliższą sobotę odbędzie się na Arenie Lublin. Z nami trener Marek Saganowski. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry.
I przechodzimy do pytań zdalnych zadanych przez dziennikarzy. Józef Kufel z Radia Lublin pyta, czy na linii kibice drużyna wszystko zostało już wyjaśnione na spotkaniu i teraz zespół może skupić się na czysto sportowych sprawach.
Tak, odbyło się takie spotkanie. Mam nadzieję, że wszystko zostało wyjaśnione, ustalone z kibicami. Tak więc cieszymy się dalej, że jesteśmy razem, że idziemy w tą samą stronę.
Jak bardzo drużyna Znicza zmieniła swoją grę od czasu inauguracyjnej porażki z Motorem 1-4? Jaki to jest obecnie zespół? To jest drugie pytanie od tego redaktora.
Na pewno zespół, który odważniej gra, zdecydowanie lepiej operuje piłką w ustawieniu 4-4-2. Na pewno jest to zespół groźny z kontrataku, tak więc na każdy mecz trzeba się mocno skoncentrować, skupić. I tak samo będziemy przed tym meczem skoncentrowani i skupieni.
Łukasz Gładysiewicz z Dziennika Wschodniego pyta, podobno w tym tygodniu drużyna spotkała się z kibicami, czy udało się dojść do porozumienia?
Tak jak już powiedziałem w pierwszym pytaniu, tak, spotkaliśmy się, rozmawialiśmy z kibicami, ustaliliśmy, jak to ma dalej wyglądać.
Drugie pytanie od Łukasza Gładysiewicza. Znicz to niby drużyna z dołu tabeli, ale ostatnio potrafiła urwać punkty Olimpii Elbląg czy Ruchowi Chorzów. Jakiego meczu spodziewacie się w sobotę i jakie są główne atuty rywala?
Ja myślę, że przede wszystkim głównymi atutami rywala to jest kontratak, gra w ofensywie. Na pewno jest to monolit, jest to drużyna, która dobrze broni, dobrze wychodzi z szybkim atakiem, tak więc na to musimy zwrócić mocno uwagę. I tyle.
I ostatnie pytanie od Łukasza Gładysiewicza. Po derbowej wygranej z Wisłą do najbliższego meczu drużyna przystąpi chyba w dużo lepszych humorach i z wiarą we własne możliwości.
Tak jak powiedziałem zaraz po meczu na konferencji prasowej, cieszymy się bardzo z tego zwycięstwa, czekaliśmy na to zwycięstwo. Troszeczkę tlenu złapaliśmy, ale to jest początek do tego, żeby udowodnić, że wychodzimy mocno z tego kryzysu.
I teraz mamy 5 pytań od Rafała Szyszki z footballnews.pl. W meczu z Wisłą Puławy zdało się zauważyć znacznie mniejszą liczbę krótkich wznowień gry od bramki. Znacznie częściej Sebastian Madejski rozpoczynał akcję dłuższym podaniem. Taktyka pod konkretnego rywala czy chęć zmniejszenia ryzyka po otwieraniu gry, której można spodziewać się częściej?
Różnie to wygląda, to jest taktyka pod przeciwnika, w zależności czy przeciwnik dobrze gra w wysokim pressingu, czy nie.
Próbujemy jak najbardziej ograniczyć jakieś problemy, jeśli chodzi przy naszym rozgrywaniu. Widzieliśmy, że Wisła Puławy dobrze, dobrze jest ustawiona i chcieliśmy po prostu grać troszeczkę wyżej, dłuższym podaniem po to, żeby zbierać długą piłkę i wychodzić z kontrami.
Rzuty rożne w sobotnim meczu stanowiły spore zagrożenie pod bramką rywala. Głównie chodziło o szybkie i krótkie rozegrania. Czy to kierunek pod stałe fragmenty gry na przyszłe mecze?
Dokładnie taka sama odpowiedź. Analizujemy każde fragmenty gry przeciwnika. Doszliśmy do wniosku, że gra na krótko będzie najbardziej odpowiednia przy danym ustawieniu Wisły Puławy i pokazało to, że mieliśmy rację.
Jak pan oceni współpracę na linii Piotr Ceglarz i Damian Sędzikowski w ostatnim meczu? Wydaje się, że zejścia Ceglarza w pół strefy w kierunku Sędzikowskiego dawały sporą przewagę po prawej stronie, gdzie jeszcze w ataki angażował się Filip Wójcik.
Myślę, że w ogóle ta prawa strona bardzo dobrze wyglądała. Dobrze operowaliśmy piłką, graliśmy szybko. Dobra praca góra-dół, czyli schodzenie dziesiątki do dołu, to wtedy jedenastka wychodzi wyżej, tak więc ta współpraca na pewno wyglądała bardzo dobrze i ta trójka tych zawodników, którą redaktor tutaj wymienił, na pewno taktycznie zagrała bardzo dobrze.
I kolejne pytanie od Rafała Szyszki. Rezerwy Motoru bardzo dobrze spisują się w czwartej lidze, mimo tego żaden z wychowanków nie dostał jeszcze szansy w tej rundzie na boisku. Czy można się spodziewać obecności któregoś z nich w kadrze meczowej w najbliższych meczach lub ewentualnych minut?
W najbliższych meczach dalej ciągle obserwujemy tych zawodników, jeździmy na mecze rezerw. Na pewno zimą kilku dostanie szansę na to, żeby pokazać się w jedynce w treningach. Natomiast no, poprzednio Bednarczyk dostał szansę gry, tak więc obserwujemy ciągle tych zawodników. Na dzień <clears throat> dzisiejszy to ci nasi zawodnicy z jedynki, jak schodzą młodzi, też dają dużo jakości do drugiego zespołu.
I ostatnie pytanie od Rafała. Marcel Złomańczuk kilka dni temu występował w reprezentacji Polski U17. Jego rówieśnicy dostają pojedyncze minuty nawet w klubach z wyższych lig. Jak wygląda jego sytuacja pod kątem ewentualnej szansy w pierwszym zespole w niedalekiej przyszłości?
Marcel jest utalentowanym zawodnikiem, też jest pod baczną obserwacją naszą, ale zdajemy sobie z tego sprawę, że dosyć często jeszcze łapie mikrourazy, kontuzje, jest przeciążony, tak więc na dzień dzisiejszy, dopóty, dopóki nie będzie w formie fizycznej, to na razie chcemy go zaoszczędzić w juniorach.
A teraz pytania od Pawła Skorba. Pana piłkarze myślami są przy najbliższym meczu, czy czasami jest już wybieganie do starcia w Pucharze Polski przeciwko Legii Warszawa?
Nie, wszystko robimy na następny mecz, tak więc wszyscy są skoncentrowani na meczu ze Zniczem Pruszków. Wiadomo, Puchar Polski to są inne całkiem rozgrywki. Nie ukrywam oczywiście, że gdzieś pomiędzy słowami, gdzieś pomiędzy rozmowami, pomiędzy tymi zawodnikami na pewno ten temat się pojawia, ale największa koncentracja na pewno sztabu i zawodników jest na następnym meczu ligowym.
I ostatnie pytanie od tego samego redaktora. Jakie słabe punkty dostrzega Pan w drużynie z Pruszkowa, które można wykorzystać, żeby zwyciężyć w sobotę?
Tak, te słabe punkty zostawię dla siebie, zobaczymy, czy one będą faktycznie słabymi punktami.
To wszystko w takim razie. Dziękuję bardzo, trenerze, i do zobaczenia.
Dziękuję.